Zdrada to nie tylko ból. To zniszczenie zaufania, na którym budowałeś swoje relacje, swoje marzenia i nadzieje. Co zrobić, gdy 5 lat twojego życia okazuje się kłamstwem? Jak przetrwać moment, w którym dowiadujesz się, że osoba, którą kochałeś, prowadziła podwójne życie? Dzisiejsza historia opowiada o tym, jak pewna kobieta znalazła w sobie siłę, by nie tylko przetrwać zdradę, ale także zamienić ją w zimnokrwistą zemstę. Co zrobiłbyś na miejscu Daszy? Czy potrafiłbyś być tak silny? Posłuchaj dalej i dowiedz się, jak daleko może posunąć się człowiek w poszukiwaniu sprawiedliwości. Dasza zawsze wierzyła w idealną miłość, choć jej życie nie było łatwe. Była ambitną kobietą, która prowadziła karierę architekta i budowała nie tylko domy, ale i marzenia dla innych. Jej projekty były zawsze dopracowane w najdrobniejszych szczegółach, jak wszystko, co robiła. Miała 29 lat, gdy spotkała Olega i jej życie zmieniło się na zawsze. Oleg był czarującym, pewnym siebie mężczyzną, który pracował w branży nieruchomości. Poznali się na jednym z biznesowych przyjęć. Ich więź była natychmiastowa. Od razu znaleźli wiele wspólnego. Dasza poczuła, że ten mężczyzna mógłby być tym jedynym, z którym mogłaby zbudować wspólną przyszłość. Ich związek rozwijał się szybko. Oleg zawsze był uważny wobec Daszy, obdarowywał ją prezentami, organizował niespodzianki. Potrafił uczynić każdy moment wyjątkowym. Niespodziewane wycieczki w góry, romantyczne kolacje pod gwiazdami, nieskończone rozmowy o przyszłości. Ciągle przypominał jej, że jest najważniejszą częścią jego życia. Dasza wierzyła w każde jego słowo. Wyobrażała sobie ich wspólną przyszłość, dom, który sama zaprojektuje, w którym będą szczęśliwie żyć. Oleg również o tym mówił, snuł plany o dzieciach, wspólnym życiu. Dasza była pewna, że wreszcie znalazła kogoś, z kim mogłaby spędzić całe życie. Jednak jej świat zaczął się rozpadać, gdy w ich związek zaczęły wkradać się pierwsze oznaki problemów. Na początku były to drobiazgi. Oleg zaczął częściej zostawać w pracy, tłumacząc się nowymi klientami lub ważnymi spotkaniami. Tłumaczył, że jego biznes się rozwija i potrzebuje więcej czasu, by utrzymać pozycję na rynku. Dasza początkowo nie zwracała na to uwagi. Wiedziała, że każda kariera wymaga poświęceń i wydawało jej się, że to naturalny etap w rozwoju jego działalności. Jednak po kilku miesiącach zaczęła odczuwać, że coś się zmienia. Oleg stawał się bardziej zamknięty, a jego rozmowy o pracy były coraz mniej szczegółowe.
Mówił szybko, bez entuzjazmu i często unikał jej pytań, odpierając je żartami. Dasza zauważyła, że więcej czasu spędza z telefonem, ale zawsze trzymał go w kieszeni, nigdy na stole, jak wcześniej. Za każdym razem, gdy dostawał wiadomość, szybko wychodził z pokoju, jakby bał się, że Dasza może coś zobaczyć. Pewnego wieczoru, gdy przygotowywali się do wspólnej kolacji, Olek znów spóźnił się do domu z pracy. Nie napisał ani nie zadzwonił, po prostu wrócił późno, zmęczony i milczący. Pachniało od niego obcymi perfumami. Dasza natychmiast to poczuła, ale nie powiedziała nic. Wiedziała, że to nie był zapach jej perfum, ale nie była jeszcze gotowa stawić czoła prawdzie. Kilka razy próbowała zacząć rozmowę z Olegiem, ale on za każdym razem ją przerywał, obejmując ją i mówiąc, że wszystko jest w porządku. Ciągle mówił o tym, jak dużo pracy ma na głowie i jak bardzo się stara, aby zapewnić im stabilną przyszłość. Jego słowa ją uspokajały, ale w głębi duszy pozostawało uczucie niepokoju, które nie dawało jej spokoju. I oto pewnego wieczoru, kiedy Olek znów powiedział, że wyjeżdża w delegację, Dasza postanowiła spędzić wieczór sama. Siedziała na kanapie, przeglądając wspólne zdjęcia na telefonie. Oglądała wszystkie szczęśliwe momenty. Wycieczki nad morze, romantyczne kolacje, jego delikatne objęcia i pocałunki. Chciała wierzyć, że to wszystko było prawdziwe, że ich miłość nadal żyje. Ale w jej sercu zaczęło kiełkować podejrzenie. I wtedy przyszła wiadomość od nieznanego numeru. Spójrz bliżej na swojego Olega. On nie jest tym, za kogo się podaje.
Dasza zamarła.
Jej ręce zaczęły drżeć, odłożyła telefon i próbowała zebrać myśli. To może być żart, pomyślała. Ale w jej głowie zrodziło się podejrzenie, którego nie mogła już dłużej ignorować. Następnego ranka, kiedy Olek poszedł do pracy i zostawił telefon w domu, Dasza nie mogła się powstrzymać.
Wzięła telefon do rąk.
W jej głowie biło tylko jedno pytanie: co znajdę? Jej serce biło tak szybko, że czuła jego puls w gardle. Wiedziała, że to decyzja, która może zmienić jej życie, ale musiała poznać prawdę. Szybko znalazła wiadomości od kobiety, której imię było jej nieznane. Na początku były to niewinne flirty, kilka żartobliwych słów, emotikony, komplementy. Ale im więcej czytała, tym gorzej się czuła. Olek spotykał się z tą kobietą. Pisał jej o spotkaniach, obiecywał wyjazdy i planował wspólne wieczory. Wszystko to, co kiedyś robił z Daszą.
Dasza zamarła.
Ale to był dopiero początek. Zaczęła przeglądać inne wiadomości i zdała sobie sprawę, że Olek prowadził podwójne życie nie tylko z jedną kobietą. Miał kilka kochanek. W każdej z nich budował oddzielny świat, tworząc iluzję, że to właśnie one są jedyne. Wszystko, co kiedyś należało do niej, teraz oddawał innym.
Jej ręce zaczęły drżeć, a w głowie było jedno pytanie: jak mógł? Czuła, jak jej świat rozpada się kawałek po kawałku. Każda wiadomość, każde zdjęcie, każde wspomnienie o jego delegacjach nabierało teraz nowego znaczenia. Wszystkie te momenty, gdy był daleki, gdy pachniał obcymi perfumami, wszystko stało się jasne. Oszukiwał ją przez cały ten czas. Dasza siedziała na podłodze, obejmując kolana, i nie mogła powstrzymać łez. Jej serce pękało z bólu. To był moment, w którym poczuła, że straciła nie tylko ukochaną osobę, ale i swoją przyszłość. Oddała mu 5 lat swojego życia, a on po prostu ją wykorzystał, grając w swoją grę. Ale Dasza nie była jedną z tych kobiet, które są gotowe się poddać. Postanowiła nie popadać w rozpacz, ale odzyskać kontrolę nad sytuacją. Wiedziała, że krzyki, kłótnie i łzy niczego nie zmienią. Oleg był mistrzem manipulacji, a ona nie chciała dać mu żadnej szansy na wymówki. Zamiast od razu z nim się skonfrontować, postanowiła działać zimnokrwiście. Miała plan i ten plan był dokładnie przemyślany. Po pierwsze, Dasza zaczęła zbierać dowody. Zrobiła zrzuty ekranu wszystkich wiadomości, zachowała zdjęcia, adresy, które odwiedzał z innymi kobietami, daty ich spotkań. Nie chciała dać mu żadnej możliwości usprawiedliwienia się. Kolejnym krokiem było zatrudnienie prywatnego detektywa. Dasza wiedziała, że potrzebuje pełnego obrazu tego, co działo się za jej plecami. Chciała wiedzieć, jak długo to trwało, kim były te kobiety i gdzie się spotykali. Chciała wiedzieć wszystko, aby mieć absolutną pewność co do swoich działań. Detektyw szybko zebrał dowody. Okazało się, że Oleg spotykał się z 3 kobietami jednocześnie. Nie tylko miał z nimi romantyczne relacje, ale tworzył dla każdej z nich iluzję, że to właśnie one są jedyne. Nie wiedziały o sobie nawzajem i każda wierzyła, że Oleg planuje swoją przyszłość właśnie z nią. Obdarowywał je tymi samymi prezentami, zabierał do tych samych restauracji, powtarzał te same słowa, które kiedyś mówił Daszy. Ta informacja sprawiła, że Dasza poczuła jeszcze większy ból, ale teraz była zdeterminowana, by się zemścić. Nie zamierzała po prostu mu wybaczyć. Postanowiła oddać mu wszystko, co jej zadał. Po zebraniu wszystkich niezbędnych dowodów, Dasza zaczęła planować swoją zemstę. To miał być wieczór, którego Oleg nigdy nie zapomni. Postanowiła nie tylko ujawnić jego kłamstwa, ale zrobić to w taki sposób, aby nigdy nie mógł wrócić do swojego poprzedniego życia.
Dasza zaplanowała idealną pułapkę.
Zebrała kontakty wszystkich jego kochanek i podając się za dziewczynę Olega, napisała do każdej z nich. Zaprosiła je na specjalny wieczór niespodziankę, mówiąc, że Oleg chce uczynić ten moment niezapomnianym. Upewniła się, że każda z nich myślała, że to one są jedyne, które zostały zaproszone. Jednocześnie kontynuowała swoją rolę przed Olegiem.
Była czuła i kochająca, nie dając żadnych podstaw do podejrzeń. Olek nie miał pojęcia, że jego podwójne życie wkrótce zostanie zniszczone. Wierzył, że wszystko jest pod kontrolą i kontynuował swoje spotkania z innymi kobietami, nie podejrzewając, że każdy jego krok jest już znany Daszy. Nadszedł dzień zapłaty. Dasza przygotowała specjalną kolację dla Olega. Wybrała jego ulubione potrawy, zapaliła świece, włączyła spokojną muzykę. Olek wrócił do domu, nie podejrzewając, że to będzie wieczór, który zmieni jego życie. Gdy usiedli do stołu, Olek wyglądał na zrelaksowanego. Opowiadał o pracy, dzielił się planami na przyszłość. Dasza siedziała naprzeciwko niego, słuchając i obserwując każdy jego ruch. Wiedziała, że ten moment będzie kulminacją jej zemsty. I wtedy, gdy ich kolacja zbliżała się do połowy, rozległ się dzwonek do drzwi. Olek zdziwiony wstał, nie podejrzewając, kto może być na progu. Otworzył drzwi i zamarł. Stała tam jedna z jego kochanek. Była zszokowana, widząc Daszę przy stole. Ale to był dopiero początek. Po kilku minutach ktoś znów zapukał do drzwi. Potem jeszcze jedna kobieta. Dasza zaprosiła je wszystkie do mieszkania. Olek stał w osłupieniu, nie wiedząc, co powiedzieć. Jego świat zaczął się rozpadać na jego oczach. Jego twarz pobladła, ręce zaczęły drżeć. Próbował się usprawiedliwiać, ale słowa utknęły mu w gardle. Dasza patrzyła na niego z chłodnym spokojem. Wiedziała, że ten moment będzie dla niego najgorszym w życiu. Podeszła do niego i cicho powiedziała: oto twoje prawdziwe życie, Olegu. Grałeś nami wszystkimi, ale teraz twoja gra dobiegła końca. Kto z nas zostanie z tobą?
Milkzol.
Każda z jego kochanek stała oszołomiona, nie wierząc, że to się dzieje naprawdę. Patrzyły na niego z gniewem, rozczarowaniem i bólem. Dasza nie miała już żadnych wątpliwości. Zasłużył na to. Po tym wieczorze Olek próbował odzyskać Daszę. Pisał do niej wiadomości, dzwonił, prosił o przebaczenie, próbował wyjaśnić swoje czyny. Ale Dasza nie chciała mieć z nim nic wspólnego. Zostawiła go w przeszłości, jak porzucone, niepotrzebne rzeczy. Był dla niej zamkniętym rozdziałem. Olek stracił wszystko. Jego kochanki również go opuściły, zdając sobie sprawę, że były tylko częścią jego gry. Został sam, a jego imię stało się synonimem zdrady i kłamstwa. Próbował odbudować swoje dawne życie, ale nikt nie chciał mieć z nim już do czynienia. Jego reputacja została zniszczona, a wraz z nią wszystko, co budował. Dasza zaś poczuła prawdziwą wolność. Nie była już związana z przeszłością. Skupiła się na pracy, zajęła się swoim hobby, zaczęła podróżować. Jej życie stało się jaśniejsze i bardziej satysfakcjonujące niż kiedykolwiek wcześniej. Zrozumiała, że nie potrzebuje już Olega do swojego szczęścia.
Minęło kilka miesięcy i Dasza spotkała nowego mężczyznę. Był zupełnie inny, troskliwy, czuły, szczery. Nie obiecywał złotych gór, ale jego słowa zawsze pokrywały się z czynami. Zrozumiała, że znalazła prawdziwą miłość, miłość opartą na zaufaniu i szacunku. Ta historia przypomina, że nawet najgorsze zdrady można przetrwać. Czasem najlepszą zemstą nie są sceny i kłótnie, ale spokój i opanowanie. Życie ma niesamowitą zdolność stawiania wszystkiego na swoim miejscu, a kiedy wychodzisz z sytuacji z godnością, twoi wrogowie wpadają w pułapkę, którą sami na siebie zastawili. A co ty zrobiłbyś na miejscu Daszy? Czy potrafiłbyś być tak zimnokrwisty? Napisz swoją opinię w komentarzach. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i nacisnąć dzwonek, aby nie przegapić nowych historii o zdradzie, zemście i sprawiedliwości.